Narodzenie Dzieciątka. Jezus to jedno z najważniejszych wydarzeń w dziejach ludzkości, wyznaczające wypełnienie obietnic złożonych przez Boga od zarania dziejów. Ta historia, która rozpoczyna się na długo przed narodzinami w Betlejem, splata się z proroctwami, nadzieją i przygotowaniem ludu Izraela. Od czasu grzechu pierworodnego zapisanego w Księdze Rodzaju, Bóg obiecał Zbawiciela, potomka kobiety, która zmiażdży głowę węża. Obietnica ta odbijała się echem wśród pokoleń, podsycając nadzieję na odkupienie, które przywróci ludzkość do komunii ze Stwórcą. Przez wieki prorocy zapowiadali przyjście Mesjasza, który będzie księciem pokoju, Immanuelem, Bogiem z nami. Zwłaszcza Izajasz szczegółowo opisał przybycie chłopca, którego panowanie będzie wieczne i którego cechami charakterystycznymi będą sprawiedliwość i świętość. Za panowania Cezara Augusta scena świata była już opatrznościowo przygotowana na przyjście Zbawiciela. Pax Romana zapewniał okres stabilności politycznej, a rzymskie drogi ułatwiały szerzenie Ewangelii po przybyciu Mesjasza. W Nazarecie, małej wiosce w Galilei, żyła młoda dziewczyna o imieniu Maria, o czystym sercu i pełna wiary. Wybrana przez Boga od wieków, Maryja została poczęta bez grzechu pierworodnego, przygotowując się w ten sposób do bycia matką Odkupiciela. W szóstym miesiącu anioł Gabriel został wysłany do Marii, aby ogłosić najwznioślejszą wiadomość w historii. Pocznie i porodzi syna, któremu zostanie nadane imię Jezus. Z pokorą i ufnością Maryja odpowiedziała na Boże wezwanie słowami: Niech mi się stanie według Twojego słowa. Do udziału w tej boskiej tajemnicy powołany został także Józef, prawy cieśla i potomek rodu Dawida. Kiedy dowiedział się o ciąży Marii, myślał o tym, aby ją potajemnie opuścić, ale anioł wyjawił mu we śnie, że syn Maryi jest dziełem Ducha Świętego. Przyjmując Boży plan, Józef przyjął rolę ziemskiego ojca Jezusa, chroniąc i prowadząc świętą rodzinę z oddaniem i posłuszeństwem. Jego niezłomna wiara i wymowne milczenie są świadectwem głębokiej miłości do Boga. Tymczasem naród Izraela, często rozproszony i mordowany przez obce dominacje, z niecierpliwością oczekiwał na przybycie Mesjasza. Wielu żyło zanurzonych w Piśmie Świętym, szukając znaków wypełnienia się Bożych obietnic. W mieście Betlejem, prorokowanym jako miejsce narodzin Zbawiciela, trwały już przygotowania do nieba i ziemi. Betlejem, małe wśród miast Judy, stało się centralnym punktem boskiego planu odkupienia. Maryja i Józef zostali wezwani do spisu ludności zleconego przez Cezara Augusta, który wymagał, aby każda rodzina była zarejestrowana w swoim mieście pochodzenia. Zatem, pomimo trudności, para opuściła Nazarę w kierunku Belem. Podróż była długa i wyczerpująca, zwłaszcza dla Marii, która była już w ostatnich dniach ciąży. Zaufanie Bogu i moc Ducha Świętego wspierały obu pielgrzymów na każdym kroku. Kiedy dotarli do Belem, zastali miasto pełne podróżnych. W karczmach nie było miejsca i nikt nie udzielił im schronienia. Mimo to Maryja i Józef nie stracili ducha, ufając, że Bóg zapewni miejsce narodzenia swego syna. Wreszcie znaleźli stajnię, proste i skromne miejsce, w którym zwierzęta schroniły się. Tam, w ciszy nocy, narodziło się Dzieciątko Jezus, przynosząc wieczne światło światu spowitemu ciemnością. Maryja owinęła nowonarodzonego w pieluszki i położyła w żłobie. Prostota tej chwili kontrastuje z majestatem wydarzenia. Bóg stał się człowiekiem, a Słowo zamieszkało wśród nas. Na pobliskich polach pasterze pasli swoje stada, gdy ukazał im się anioł pański, ogłaszając wielką radość z narodzin Zbawiciela. Mnóstwo aniołów przyłączyło się do posłańca, wychwalając Boga niebiańskimi pieśniami. Pasterze przepełnieni wielką radością postanowili natychmiast udać się do Betlejem, aby zobaczyć, co objawił Pan. Prowadzeni wiarą znaleźli dzieciątko owinięte w pieluszki, jak im powiedziano. Spotkanie pasterzy z dzieciątkiem Jezus było pełne uwielbienia i wdzięczności. Uznali w dziecku spełnienie obietnic i wielbili Boga, rozpowszechniając wieść o wszystkim, co widzieli i słyszeli. Wieść o narodzinach zaczęła rozchodzić się po okolicy, jednak wielu pozostało obojętnych na to największe wydarzenie w historii. Prostota szopki i pokora pierwszych wiernych kontrastowały z oczekiwaniami na triumfującego Mesjasza. Aniołowie jednak nadal wychwalali Boga na wysokościach, podczas gdy ziemia w milczeniu przyjęła dar Bożej miłości. Niebo i ziemia zostały zjednoczone w doskonałej harmonii przed tajemnicą wcielenia. Kiedy pasterze wracali na swoje pola, zastanawiali się nad ogromem tego, czego byli świadkami. Ich życie uległo przemianie dzięki spotkaniu ze Zbawicielem, a ich duszę przepełnił pokój. Maria z kolei w milczeniu rozmyślała nad wszystkimi tymi wydarzeniami, zachowując w sercu każdy szczegół. Jej rola jako Matki Bożej była głęboką tajemnicą, którą przeżywała z wiarą i całkowitym oddaniem. Prostota narodzin Dzieciątka. Jezus jest potężnym przypomnieniem, że Bóg wybiera pokornych do realizacji swoich największych planów. Stajnia betlejemska stała się symbolem Bożej bliskości wobec najprostszych. Uroczystość Narodzenia Pańskiego jest zaproszeniem dla każdego serca do przyjęcia Zbawiciela, który przyszedł na świat nie w pałacach, ale w najskromniejszych miejscach. Jest to wezwanie do prostoty, wiary i miłości. Tym samym narodziny Dzieciątka Jezus zapoczątkowały nową erę, w której Bóg będzie kroczył wraz z ludzkością, ofiarowując zbawienie i pokój. To wydarzenie, otoczone pokorą i chwałą, do dziś inspiruje serca.
Po narodzinach dzieciątka Jezus boskie światło zaczęło rozprzestrzeniać się na całą ludzkość. Tajemnica narodzenia w Betlejem przyciągała nie tylko pasterzy, ale także innych niespodziewanych gości. W odległych krainach wschodu mędrcy obserwowali niebo w poszukiwaniu znaków. Byli badaczami gwiazd i ekspertami w proroctwach, które mówiły o wielkim królu, który przyniesie światu pokój i sprawiedliwość. Na niebie pojawiła się niezwykła gwiazda, która przyciągnęła uwagę tych mędrców. Interpretowali to jako niebiański znak zapowiadający narodziny króla żydowskiego, wydarzenie, które przekroczyło granice. Bez wahania magowie rozpoczęli długą podróż, prowadzeni przez gwiazdę. Ich ofiary noszone starannie odzwierciedlały uznanie króla, którego szukali. Złoto, kadzidło i mirra. Podróż była żmudna i pełna wyzwań, ale magowie posuwali się naprzód z determinacją. Świecąca gwiazda była zarówno fizycznym przewodnikiem, jak i symbolem światła oświetlającego serca tych, którzy szukają prawdy. Po przybyciu do Jerozolimy magowie odszukali króla Heroda, wierząc, że będzie wiedział o narodzinach nowego króla. Jego pytanie wywołało wielkie zamieszanie. Gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Herod, słysząc o nowym królu, poczuł się zagrożony. W obawie przed utratą tronu zwołał arcykapłanów i uczonych w piśmie, którzy potwierdzili, że zgodnie z proroctwem Mesjasz ma się narodzić w Betlejem. Ukrywając swoje zamiary, Herod poprosił magów, aby odnaleźli dzieciątko i poinformowali go, również twierdząc, że chcą oddać mu cześć. W rzeczywistości planował wyeliminować dziecko, aby chronić swoją władzę. Prowadzeni ponownie przez gwiazdę, magowie dotarli do miejsca, w którym znajdowało się dzieciątko Jezus. Po wejściu do stajni znaleźli Marię, Józefa i dzieciątko i padli na twarz w głębokiej adoracji. Ich ofiary składano z szacunkiem. Złoto reprezentowało władzę królewską Jezusa, kadzidło symbolizowało jego boskość, a mirra, przepowiednia jego ofiary na krzyżu, była proroczym hołdem. Po oddaniu czci dzieciątku magowie otrzymali we śnie boskie ostrzeżenie, aby nie wracać do Heroda. Posłuszni Bożemu kierownictwu, inną drogą powrócili do swoich ziem. Wizyta mędrców pokazała, że narodziny Jezusa nie były udziałem tylko Żydów, ale całej ludzkości. Zbawiciel przyszedł, aby zjednoczyć wszystkie narody pod Bożą miłością i prawdą. Kiedy Herod zdał sobie sprawę, że został oszukany przez magów, jego gniew był ogromny. Rozkazał wymordować wszystkich chłopców w Betlejem i okolicach do drugiego roku życia, chcących wyeliminować Mesjasza. Ten straszny epizod stał się znany jako masakra świętych młodzianków, a ci mali męczennicy są pamiętani jako pierwsi, którzy nawet nie zdając sobie z tego sprawy, przelali swoją krew za Chrystusa. Zanim doszło do tragedii, Józef został ostrzeżony we śnie przez anioła. Miał zabrać Marię i dzieciątko i uciec do Egiptu i pozostać tam do czasu otrzymania dalszych instrukcji. Jak zawsze posłuszny, Józef zabrał w nocy Marię i Jezusa i szybko udał się do Egiptu. Ta ucieczka objawiła Bożą opiekę nad świętą rodziną pośród niebezpieczeństw świata. Pobyt w Egipcie naznaczony był wygnaniem i tęsknotą za ojczyzną, ale także ufnością w Boży plan. Tam Jezus doświadczył sytuacji ludzi marginalizowanych i uchodźców. Po śmierci Heroda anioł ukazał się Józefowi ponownie i poinformował go, że można bezpiecznie powrócić do ziemi Izraela. Święta rodzina opuściła Egipt i osiedliła się w Nazarecie. Nazaret, skromna i bezprestiżowa wioska, stała się domem, w którym Jezus wzrastał w mądrości, wzroście i łasce przed Bogiem i ludźmi. Tam prowadził proste życie i pracował z Józefem jako cieśla. W pierwszych latach życia Jezusa tajemnica Jego tożsamości pozostawała dla wielu zakryta. Jego cicha obecność w Nazarecie była przygotowaniem do misji, która miała przemienić świat. Tymczasem Maryja nadal zachowywała i rozważała wszystko w swoim sercu. Jako matka Zbawiciela wypełniała swoją rolę z miłością, cierpliwością i niezachwianą wiarą. Początki życia Jezusa były jednocześnie pokorne i wspaniałe. Każdy szczegół wskazywał na wypełnienie się Bożych obietnic i realizację Jego planu zbawienia. Pismo Święte objawia, że Bóg w swojej nieskończonej mądrości wybrał drogę prostoty, aby wydać swego Syna na świat. Cisza i pokora świętej rodziny uczą nas cnoty ufności. Narodzenie Dzieciątka Jezus było nie tylko wydarzeniem historycznym, ale odwiecznym kamieniem milowym przymierza Boga z ludzkością. W każdym szczególe dostrzegamy boską rękę prowadzącą historię. Obecność mędrców i pasterzy w szopce odzwierciedla powszechność Bożej miłości. Od najprostszego do najmądrzejszego wszyscy są powołani do oddawania czci Zbawicielowi. Narodziny Jezusa w Betlejem nie były celem samym w sobie, ale początkiem misji, której kulminacją był krzyż i zmartwychwstanie. Król Królów wybrał ścieżkę służby i poświęcenia. Gwiazda, która prowadziła mędrców, nadal świeci w sercach tych, którzy szukają prawdy. Przypomina nam, że wzorem mędrców wschodu musimy wytrwale podążać drogą prowadzącą do Chrystusa. Wczesne lata życia Jezusa były owiane tajemnicą, ale pełne znaczenia. Każdy krok przygotowywał grunt pod publiczną służbę, która miała zmienić bieg historii. Egipt, który był niegdyś miejscem niewoli ludu Izraela, stał się schronieniem dla świętej rodziny. Ten szczegół pokazuje nam, jak Bóg przemienia najbardziej niesprzyjające miejsca i sytuacje w znaki swojej opatrzności. Dzieciństwo Jezusa w Nazarecie naznaczone było posłuszeństwem, pracą i miłością rodzinną. Te ukryte lata są przykładem na to, że nawet najprostsze życie ma nieskończoną wartość przed Bogiem. Dzieciństwo. Dzieciątka. Jezus w Nazarecie upłynęło w prostocie domu, w którym panowała cnota, modlitwa i praca. Chociaż Jezus był Bogiem, który stał się człowiekiem, poddał się władzy Maryi i Józefa, żyjąc w synowskim posłuszeństwie. Mała wioska Nazaret stała się dyskretnym miejscem, w którym dorastał Odkupiciel, z dala od ciekawskich oczu i zgiełku wielkich miast. Tam Jezus dogłębnie doświadczył ludzkiej rzeczywistości, od radości po wyzwania. W zawodzie stolarskim, pod okiem Józefa, Jezus nauczył się godności pracy. Każde uderzenie młotka i każdy starannie wykonany element symbolizowały ciche przygotowanie do przyszłej misji budowania Królestwa Bożego. Życie z Maryją i Józefem było szkołą cnót. W tym środowisku rodzinnym miłość, wzajemny szacunek i nieustanna modlitwa były podstawą codziennego życia. W ten sposób Jezus doświadczył tego, co w człowieczeństwie najpiękniejsze. Dorastając, Jezus zaskakiwał wszystkich wokół swoją mądrością i dojrzałością. Jego zachowanie odzwierciedlało pokój i świętość, które poruszyły serca, nawet bez pełnego ujawnienia Jego boskiej tożsamości. Niezwykłym wydarzeniem w dzieciństwie Jezusa była wizyta w świątyni jerozolimskiej, gdy miał 12 lat. Przy tej okazji wyraźnie pokazał swoją świadomość bycia Synem Bożym, nazywając świątynię domem mojego Ojca. Podczas tej wizyty Maryja i Józef z niepokojem szukali Jezusa, który pozostał w świątyni i kłócił się z uczonymi w prawie. Kiedy go znaleźli, przypomniał im o ich boskiej misji, ale wrócił z nimi w posłuszeństwie. Wydarzenie to ujawniło, że chociaż Jezus był naprawdę człowiekiem, był także prawdziwie boski. Jego tożsamość jako Syna Bożego zaczęła się ujawniać, choć w dyskretny sposób. Następne lata upłynęły w ciszy Nazaretu. Ukryte życie Jezusa jest tajemnicą bogatą w znaczenia, ponieważ objawia świętość małych rzeczy i głębię prostoty. W ten sposób Nazaret stał się symbolem przygotowania do misji, miejscem, w którym Jezus wzrastał w łasce i mądrości, będąc kształtowanym zarówno przez człowieczeństwo, jak i boskość. Posłuszeństwo Jezusa woli Ojca Niebieskiego objawiało się w każdym szczególe Jego życia. Od najmłodszych lat żył, aby wychwalać Ojca, nawet w najbardziej przyziemnych zadaniach. Tymczasem Maryja nadal była kochającą i oddaną matką, która towarzyszyła synowi na każdym kroku. Głębokie zjednoczenie z Bogiem uczyniło z niej doskonały przykład macierzyństwa i wiary. Józef z kolei pozostał opiekunem i cichym przewodnikiem świętej rodziny. Jego życie pełne prawości i pracy było świadectwem tego, co oznacza całkowite zaufanie Bożej opatrzności. Lata spędzone w Nazarecie nauczyły Jezusa, jaką wartość ma cierpliwość i czekanie. Chociaż był Zbawicielem świata, czekał na doskonały moment wyznaczony przez Ojca, aby rozpocząć swoją publiczną służbę. Ten czas oczekiwania jest zaproszeniem dla nas wszystkich, abyśmy nauczyli się ufać Bożemu wyczuciu czasu. Tak jak Jezus czekał w milczeniu, tak i my jesteśmy wezwani do pielęgnowania cierpliwości i zaufania. Narodziny Dzieciątka Jezus zapoczątkowały tę drogę miłości i służby, która trwała aż do Kalwarii. Od urodzenia każdy szczegół jego życia wskazywał na całkowite oddanie się dla odkupienia świata. Pokora szopki naśladowała lata spędzone w Nazarecie. Jezus, który narodził się wśród ubogich i zepchniętych na margines, nadal żył wśród pokornych, dzieląc ich radości i trudności. Maryja i Józef, kontemplując wzrost Jezusa, również wzrastali w świętości. Życie z Synem Bożym przemieniło ich, czyniąc z nich wzorce dla wszystkich rodzin chrześcijańskich. Każdy dzień przeżywany przez świętą rodzinę był wyrazem miłości Boga do człowieka. Prostota jego życia uczy nas, że świętość nie zależy od wielkich czynów, ale od wierności w życiu codziennym. Pomimo milczenia ukryte lata Jezusa były pełne znaczenia. Przypominają nam, że nawet w ciemności Bóg działa w nas, przygotowując nas do wielkich misji. Nazaret był także miejscem głębokiej modlitwy. Święta rodzina żyła w nieustannej komunii z Bogiem, ukazując nam wartość życia skupionego na duchowości i jedności ze Stwórcą. Jezus od najmłodszych lat okazywał szczególną miłość najbardziej potrzebującym. Jeszcze zanim rozpoczął swą działalność publiczną, jego współczucie i troska o innych można było dostrzec w drobnych gestach. Życie Jezusa w Nazarecie wzywa nas do uznania wartości ciszy i kontemplacji w świecie naznaczonym hałasem i pośpiechem. Uczy nas, że prawdziwa wielkość polega na wypełnianiu woli Bożej. Boże Narodzenie, które zapoczątkowało jego ziemską drogę, nieustannie przypomina, że Bóg wybrał drogę prostoty i pokory, aby dokonać swego odkupieńczego dzieła. Już we wczesnych latach Jezus był Immanuelem, Bogiem z nami. Jego obecność promieniowała łaską i światłem, przemieniając wszystko wokół Niego i niosąc nadzieję potrzebującemu światu. Dzieciństwo Jezusa przygotowuje nas do zrozumienia, że zbawienie nie polega na wielkich ziemskich mocach, ale na pokorze i miłości, które przemieniają ludzkie serce. Nazaret jest zaproszeniem dla każdego z nas do naśladowania życia Chrystusa, zaczynając od prostych cnót i codziennej służby innym. To tam uczymy się być wiernymi uczniami. Boże Narodzenie jest punktem wyjścia na drodze, która zakończy się krzyżem i zmartwychwstaniem. Jest to objawienie ogromnej miłości Boga, który zdecydował się zamieszkać wśród nas, aby nas zbawić. Kiedy zastanawiamy się nad wczesnymi latami Jezusa, jesteśmy wezwani, aby przyjąć w naszych sercach tajemnicę Narodzenia Pańskiego i pozwolić, aby Jego światło prowadziło nas we wszystkich naszych działaniach. Dzieciństwo Jezusa nie było tylko okresem oczekiwania, ale wzrostu w świętości i przygotowania do misji, która miała przemienić świat. W ten sposób Boże Narodzenie nadal inspiruje nasze życie. Narodziny Dzieciątka Jezus, choć miały miejsce ponad 2000 lat temu, nadal wybrzmiewają jako centralne wydarzenie w historii zbawienia. Jest przypomnieniem niezgłębionej miłości Boga, który zstąpił na świat, aby odkupić ludzkość.
Narodziny w Betlejem objawiły pokorę Bożego planu. Król Królów nie wybrał pałacu, ale stałą, nieziemską chwałę, ale prostotę, aby nauczyć nas, że prawdziwa wielkość leży w służbie i miłości. Szopka z Maryją, Józefem i Dzieciątkiem Jezus stała się uniwersalnym symbolem jedności rodziny, wiary i nadziei. Jest to obraz, który zachęca nas do refleksji nad powołaniem do świętości w naszych rodzinach. Światło gwiazdy, która prowadziła mędrców, jest zaproszeniem dla wszystkich ludzi do szukania Chrystusa. Jego przesłanie przekracza kultury i granice, pokazując, że Zbawiciel przyszedł dla całej ludzkości. Pasterze jako pierwsi adorowali Dzieciątko Jezus, reprezentują ubogich i pokornych, którzy zawsze byli uprzywilejowani w Królestwie Bożym. Przypominają nam, że czyste serce jest prawdziwą drogą do spotkania ze Zbawicielem. Obchody Bożego Narodzenia to coś więcej niż tylko wspomnienie historyczne. Jest to moment duchowej odnowy, wezwanie do przyjęcia Jezusa w naszym życiu, tak jak przyjęli Go Maryja i Józef. W każde Boże Narodzenie jesteśmy zaproszeni do ponownego przeżycia tajemnicy Narodzenia Pańskiego, pozwalając, aby radość z narodzin Chrystusa przemieniła nasze życie. On jest źródłem naszego prawdziwego pokoju i radości. Żłób, w którym złożono Dzieciątko Jezus, symbolizuje ubóstwo materialne, ale także bogactwo duchowe. Przypomina nam, że Zbawiciel przyszedł, aby wypełnić pustkę serc, a nie skarby. Obecność aniołów w tę świętą noc objawia radość nieba wraz z pojednaniem Boga z ludzkością. Głosili pokój ludziom dobrej woli, pokój, który może ofiarować tylko Chrystus. Każdy szczegół narodzin Jezusa jest głęboką lekcją. Cisza nocy, pokora szopki i uwielbienie pasterzy mówią o istocie Ewangelii. Miłości, która daje się bez zastrzeżeń. Ucieczka do Egiptu i masakra niewinnych ludzi pokazują, że świat od początku próbował odrzucić światło. Jednakże Boża obietnica pozostaje niezachwiana i zło nigdy nie zwycięży dobra. Boże Narodzenie uczy nas, że Zbawiciel nie przyszedł, aby mu służono, ale aby służyć. Jego życie od początku było przykładem pokory, miłości i poświęcenia, wzorem do naśladowania. Mędrcy, składając ofiary ze złota, kadzidła i mirry, zapraszają nas do ofiarowania Panu własnych darów. Akceptuje nie tylko nasze dobra materialne, ale także nasze serca i życie. Kontemplacja szopki przypomina nam, że Bóg jest obecny w rzeczach najprostszych i najzwyklejszych. Wybiera pokornych i małych, aby zamanifestowali swoją wielkość i moc. Tym samym narodzenie Dzieciątka Jezus pozostaje światłem nadziei dla wszystkich pokoleń. Jest to moment, w którym niebo dotknęło ziemi, a Bóg zamieszkał wśród nas, niosąc zbawienie i światło światu pogrążonemu w ciemności.